Dzień dobry, witajcie na moim drugim kanale Roblox Brot 2 i dzisiaj chcę wam coś pokazać, nad czym pracuję, bo wydałem bardzo sporo monetek i mam fajne rzeczy do zrobienia. Udajmy się może do Dark Techu, gdzie się robi Dark Matter Petsy i zobaczcie, co tutaj na mnie czeka. Tada! Zobaczcie, pracuję aktualnie nad raz, 2, 3, 4, 5, 6 Dark Matter nowych Mythicalów. Jak one się nazywają w ogóle? Tak a propos, one to są Galaxy Foxy. Mam w zapleczu jeszcze kolejne 3, żeby zrobić sobie. Mój target to jest, żeby zrobić ich 17, bo tylko tyle mogę na razie ich zebrać. 2, 4, 6, 8, 10, 2 na 4 na 6 na 17 to jest mój główny cel, słuchajcie, żeby się udało. Będę tu miał raz, 2, 3, 4, 5, 6. Mam już jednego, to jeszcze 10 muszę zrobić do, powiedzmy do tego, do soboty, bo wtedy wyjdzie aktualizacja nowa do Roblox Pet Simulator. Trochę mi to zejdzie, mam nadzieję, że się uda. Jak myślicie, powiedzie mi się to w ogóle, czy nie? Mamy 4 dni teraz. Szkoda, że nie weszły przeceny, bo bym mógł to przyspieszyć. Słuchajcie, no to tak wygląda. Jeżeli macie jakieś gemy, to poratujcie. Poratujcie proszę gemami. Dacie mi gemy. Dajcie mi gemy, to poratujcie. Dobra, w ogóle zwiększono licznik, słuchajcie, że teraz można tych gemów mieć o wiele więcej, prawda? Chyba miliard nawet, ponad miliard już. Słuchajcie, jak ktoś chce być znajomych na miesiąc, to wiecie, 500 milionów gemów i jesteście na miesiąc znajomych u Brota. <laughs> Dobra, <laughs> tyle z mojej strony. Dajcie znać, czy wy też pracujecie nad swoimi petami. Jakie pety Dark Matter robicie? Ja obecnie mam takie, no. Ciekawe, czy mi to się uda mój cel osiągnąć, bo mój cel to jest właśnie te 17 Dark Matterów najnowszych do nowego update'u, żeby, wiecie, być już mieć spokój. Do zobaczenia.